CPK to kluczowy projekt infrastrukturalny, który wzmocni pozycję Polski jako hubu transportowego, zwiększy konkurencyjność gospodarki, ale też podnosi poziom naszego bezpieczeństwa, zapewni tysiące miejsc pracy. To także impuls dla rozwoju regionów i uniezależnienie od zagranicznych portów lotniczych. A Trzaskowski? Niech zejdzie na ziemię, bo krytykując CPK ignoruje jego strategiczne znaczenie. Zresztą zobaczcie sami.
Wyście się chyba naoglądali za dużo PowerPointa, dlatego że planujecie lotnisko w Szczerym Polu i jak czytam, tam ma lądować więcej samolotów niż w Londynie i w Pekinie. No brawo, jeżeli takie macie plany, fantastycznych macie planistów razem z panem premierem.
Ale jak widać, jego punkt widzenia zmienia się w zależności od tego, co mówi jego szef Tusk.
Rząd Donalda Tuska przystępuje, jak państwo wiecie, do realizacji Centralnego Portu i bardzo się z tego cieszę.
Jego nigdy nie można było posądzić o samodzielne myślenie. On zawsze mówi to, czego oczekiwało od niego Berlin, Bruksela, a niekiedy szef Tusk.